Dzisiaj na, jestem na Bachledówce. Cieszę się bardzo, że mogę uczestniczyć w niezwykłym przeżyciu trzeciej wieczornicy poświęconej prymasowi Wyszyńskiemu. Prymas przybywał tu na, na Bachledówkę, ale również przybywał bardzo często na Skałkę i, i właśnie tam nastąpi wydarzenie niecodzienne, bo trzydziestego września o godzinie osiemnastej na zakończenie jubileuszu pięćset pięćdziesiątej rocznicy obecności Paulinów na Skałce spotkamy się właśnie tam, górale, artyści. Będziemy chcieli podziękować za obecność prymasa i na Bachledówce, i w życiu Paulinów i zakończyć nasz niezwykły jubileusz, można powiedzieć, nieprzerwanej obecności Paulinów na krakowskiej Skałce. Gdyby Paulini na krakowskiej Skałce nie wytrwali przez te pięćset pięćdziesiąt lat, to pewnie by nie, do, nie dotrwali również tutaj, nie, nie byliby na Bachledówce i na Podhalu, bo, bo zakon wtedy przeżywał bardzo trudne chwile, byliśmy kasowani, placówki paulińskie były zabierane przez zaborców. I, I dlatego tym większa nasza wdzięczność i radość, że y, można powiedzieć drugie po nieszporach ludźmierskich właśnie takie wydarzenie będzie miało miejsce tam w Krakowie. Y, W naszym kościele byłoby za mało miejsca, więc jesteśmy zaproszeni do kościoła y, sąsiedniego, Świętej Katarzyny. Y, Bardzo piękny kościół, gdzie zabrzmi y, muzyka góralska, zabrzmią głosy górali, y, ale zabrzmią również piękne treści, które nam pomogą przeżyć. Myślę, że, że to, co jest najważniejsze w życiu każdego człowieka, miłość do, do człowieka, miłość do ojczyzny, miłość do Pana Boga i to jest coś, co, co wydaje mi się nas może połączyć tego wieczoru. Dlatego tym bardziej się cieszę i zapraszam oczywiście wszystkich na krakowską Skałkę, nie tylko z okazji jubileuszu, ale jak Państwo będziecie w Krakowie do Sanktuarium Świętego Stanisława Biskupa i Męczennika, a szczególnie oczywiście trzydziestego września na godzinę dziewiętnastą do kościoła Ojców Augustianów, ulica Skałeczna.
Z wdzięcznych serc ku niebu.
Śpiew góralskich twoich dzieci z uwielbieniem, dziękowaniem, Boże nasz odwieczny Panie. Z uwielbieniem, dziękowaniem, Boże nasz odwieczny Panie. Dzięki, Panie, za Twe dary, łaskę, życie, światło wiary, za potęgę Twojej mocy, co nas strzeże we dnie w nocy. Za potęgę Twojej mocy, co nas strzeże we dnie w nocy.